W tym odcinku szukam na Mazowszu tajemniczych grobów sprzed wieków z zagadkowymi kamiennymi konstrukcjami. Badacze interesują się nimi od ponad 100 lat, a mimo to nadal nie do końca jest jasne kto i dlaczego je budował. W teorii, jak zwykle w takich przypadkach, jest całe mnóstwo, a ja chcę się dowiedzieć, która z nich może być najbliżej wyjaśnienia zagadki tajemniczych grobów. Dlaczego akurat groby z kamiennymi konstrukcjami? Po pierwsze, są one rzadkością na ziemiach polskich. Po drugie, kryje się za nimi pewnego rodzaju tajemnica. A po trzecie, to po prostu intrygujący temat. Przejdźmy więc do rzeczy i przenieśmy się do około połowy XI wieku. Właśnie wtedy w północnej i wschodniej części Mazowsza, jak również na Podlasiu, pojawiają się zagadkowe groby o dosyć specyficznym wyglądzie. Taki przykładowy grób ma kamienną obudowę, a przestrzeń pomiędzy obudową wypełniają kamienie, które tworzą kamienny bruk. Od razu nasuła się tutaj skojarzenie z grobami z terenów Skandynawii. Czyli da ich bud mogła przywędrować stamtąd? A może to ślad wierzeń przedchrześcijańskich, które przetrwały nawet po wprowadzeniu chrześcijaństwa? Teorii na ten temat jest całe mnóstwo, a im bardziej wgłębiałam się w temat, tym bardziej zagadkowo się robiło. Najciekawsze jest to, że na terenie Mazowsza, na powierzchni ziemi, za to ukryte pośród pól i bezdroży, do dziś można znaleźć ślady tych grobów. Wydaje mi się, że jestem już prawie na miejscu. Tajsk przed Bory to mój cel. Trochę wieje, ale przynajmniej jestem już na miejscu. Teraz muszę znaleźć pozostałości cmentarzyska. Nie powinno być z tym żadnego problemu, dlatego że cmentarzysko znajduje się w pobliżu grodziska. Także najpierw idę do grodziska, a stamtąd już z łatwością trafię na cmentarzysko. Widzicie ten kształt, który rysuje się tam w oddali? To grodzisko, którego szukam. Pierwsze, co muszę stwierdzić, to to, że grodzisko jest przepięknie położone. No i jest też zachowane w całkiem niezłym stanie. Gród zbudowano tutaj najpewniej w X wieku, a w pobliżu znajdowała się również osada. Prowadzono tutaj badania archeologiczne, wprawdzie sondażowe, ale zawsze dało to jakiś pogląd na to, co się tutaj znajdowało. W trakcie tych badań odkryto między innymi dwa poziomy bruku kamiennego, warstwę spalenizny, no i oczywiście zabytki, między innymi fragmenty ceramiki. Piękne miejsce, ale ja przyjechałam tutaj szukać cmentarzyska. Z tego co wiem, ma ono znajdować się kilkadziesiąt metrów na południe od grodziska. Przypuszczam, że może być to właśnie tamta kępa drzew. Sprawdźmy to. Pierwotnie cmentarzysko oczywiście zajmowało nieco większy obszar niż ta mała kępa drzew. Było badane archeologicznie i po badaniach archeolodzy częściowo zostawili kamienie z grobów, które mam nadzieję teraz zobaczyć. Pewnie może się wydawać, że te kamienie leżą w jakimś totalnym nieładzie, ale kiedy przyjrzymy się bliżej, zauważymy, że bardzo ładnie widać tutaj zarys obstawy kamiennej grobu, który niegdyś się tutaj znajdował. Cmentarzysko funkcjonowało tutaj od około połowy XI wieku do początków XII wieku. Archeolodzy podczas badań odkryli kilkadziesiąt pochówków szkieletowych w obstawach kamiennych i co ciekawe odkryto również dwa groby ciałopalne. W grobach oprócz szczątków ludzkich archeolodzy odkryli różnego rodzaju przedmioty, między innymi groty włóczni, strzał, noże, wiadra, no i oczywiście ozdoby. Patrząc na rozmiary niektórych z tych kamieni, łatwo dojść do wniosków, że budowanie tego typu kamiennych konstrukcji wymagało od ludzi sporo wysiłku. Przecież dużo łatwiej było po prostu wykopać dziurę, pochować w niej zmarłego, no i po sprawie. Jednak ci ludzie zadawali sobie sporo trudu, aby budować te kamienne konstrukcje. No i pytanie brzmi, po co? Na to pytanie na razie nie znam odpowiedzi, ale może wizyta na innym stanowisku z tego typu grobami będzie jakąś wskazówką. Jestem już w Smożewie i teraz zaczyna się zabawa, bo chcę znaleźć miejsce, gdzie już ponad 100 lat temu odkryto cmentarzysko z grobami, z konstrukcjami kamiennymi. Jednak w różnych publikacjach, zwłaszcza tych internetowych, wyczytałam, że znalezienie tego miejsca bez pomocy kogoś z miejscowych jest prawie że niemożliwe, dlatego że to miejsce znajduje się na totalnym odludziu. Mam tutaj jednak pełno wydruków z map, zwłasz map zwłaszcza z geoportalu, więc mam nadzieję, że jakoś dam radę. Chyba się udało. Przed sobą widzę ogromne pole wikliny, a w oddali kępę drzew, której szukam. Super wygląda to pole wikliny, jest tylko jeden problem. Nie mam pojęcia, czy dobrze idę. Wiem, że to miejsce może wydaje się niepozorne, ale uwierzcie mi, że jeśli chodzi o badania stanowisk z grobami, z obstawami kamiennymi, to jest to jedno z ciekawszych stanowisk. Jego badania przyniosły wiele ciekawych informacji. Pierwszą osobą, która na poważnie zainteresowała się tym miejscem był antropolog i pasjonat archeologii Leon Rutkowski, który znalazł to miejsce właściwie przez zupełny przypadek. Była Wielkanoc z 1899 roku i pan Leon spędzał ją akurat w pobliżu. I właśnie wtedy znalazł to miejsce. Zauważył wystające na powierzchni gruntu kamienie, które ułożone były w regularne kształty, i stwierdził, że na pewno coś ciekawego musi się tutaj pod ziemią znajdować. Na tym jednak nie zakończyły się badania w tym miejscu. Całkiem niedawno, bo w 2007 roku, ponownie rozpoczęto tutaj wykopaliska. Tym razem zakrojone na dużo większą skalę. W trakcie tych badań archeolodzy zauważyli między innymi, że niektóre z kamieni, które zostały użyte do wykonania tych kamiennych konstrukcji, zostały poddane obróbce. To znaczy, że na przykład zostały ociosane czy też wygładzone. Starannie dobrano je też kształtem, co ciekawe. Na tej podstawie wysnuto przypuszczenie, że być może budowaniem tych grobów zajmowały się wyspecjalizowane osoby, a nie zupełnie przypadkowi ludzie. Jeśli rzeczywiście tak było, to zobaczcie, jak ważną rolę musiały pełnić te kamienne konstrukcje. Jeśli chodzi o przedmioty znajdowane w grobach, to były to m.in. ozdoby brązowe oraz srebrne, żelazne noże, szklane paciorki, a jednym z ciekawszych znalezisk był srebrny denar, tzw. Tak krzyżowy. Mając w głowie wszystkie teorie, o których wcześniej czytałam, teraz przynajmniej powoli mogę odrzucać te, które wydają mi się najmniej prawdopodobne, jak na przykład teoria o tym, że te kamienne obstawy służyły zabezpieczeniu jamy grobowej. Przed osuwaniem się do środka ziemi, a kamienne bruki zabezpieczały ciało zmarłego przed działalnością dzikich zwierząt. Sami pewnie przyznacie, że to mało prawdopodobne, biorąc pod uwagę chociażby zaangażowanie, jakim trzeba się było wykazać, aby wykonać taki grób. I nie mówię tu tylko o samej konstrukcji, ale też o tym, że przynajmniej na tym stanowisku kamienie najprawdopodobniej były wcześniej specjalnie przygotowywane. Co jeszcze yy... o! Na przykład teoria z zupełnie innej beczki, której autor sugerował, że groby poprzez budowanie tych kamiennych konstrukcji miały naśladować grób Chrystusa. No nie ma na to żadnych dowodów, zresztą te groby wraz z umacnianiem się chrześcijaństwa zanikają, więc raczej nie miały wiele wspólnego z religią chrześcijańską. Te teorie pojawiły się w literaturze, ale raczej nie spotkały się z większą aprobatą. Mnie też wydają się mało prawdopodobne. Najwyższy więc czas przejść do teorii, które mogą być kluczem do rozwiązania zagadki tajemniczych grobów. Według jednej z najpopularniejszych teorii, która zyskała wielu zwolenników, ideę tworzenia grobów z kamiennymi konstrukcjami na teren Mazowsza przywieźli Waregorusowie. Waregorusowie byli wojownikami, którzy osiedlili się na Rusi, a przybyli na nią wprost ze Skandynawii. No właśnie, na Rusi. Skąd zatem wzięli się na Mazowszu? To trochę zagmatwana historia, która swoje źródło ma jeszcze w latach 30. XI wieku. W Polsce na skutek przeróżnych stotów wydarzeń mamy ogromny kryzys monarchii wczesnopiastowskiej. No i zaczyna się. Gra o tron. A nawet nie tyle o tron, co o wpływy i czerpanie korzyści z osłabionej sytuacji wewnątrz Polski. I tak na przykład książę Czech, Brzetysław postanawia zająć Śląsk, a Mazowsze od państwa piastów odrywa samozwańczy książę Miecław. Sytuacja była no nieciekawa. Na szczęście wówczas wkracza król Kazimierz Odnowiciel. Jednym z jego podstawowych celów było odzyskanie utraconych ziem. Tak się złożyło, że wszedł on w koneksje rodzinne z Jarosławem Mądrym, księciem Rusi Kijowskiej. Ten natomiast był, delikatnie mówiąc, poróżniony z Miecławem, tym samym, który zajął Mazowsze. Przy militarnej pomocy księcia Jarosława, Kazimierzowi Odnowicielowi udało się około 1046 roku odzyskać Mazowsze. I tu dochodzimy do sedna, dlatego że w walkach o Mazowsze najprawdopodobniej udział brali właśnie wojownicy waregoruscy, których później pełną ilość osadzono na Mazowszu. Raz, że w celu utrzymania porządku na dopiero co odzyskanych ziemiach, a dwa, miała być to dla nich forma wynagrodzenia. Istnieją przypuszczenia, że to właśnie oni przywieźli ze sobą zwyczaj chowania zmarłych w grobach z kamiennymi konstrukcjami. Przemawia za tym m.in. fakt, iż groby te gwałtownie pojawiają się w połowie XI wieku, zanikają natomiast pod koniec XII wieku. Czyli zobaczcie, zwyczaj ten wcale nie był długotrwały. Być może dlatego, że z czasem wojownicy zasymilowali się z lokalną ludnością, przejmując ich sposób chowania zmarłych. Więc naturalnie groby z kamiennymi konstrukcjami po prostu zniknęły. Kolejna kwestia to dosyć licznie występujące w tych grobach przedmioty pochodzenia skandynawskiego czy też wschodniego. Jasne, że mogły być to po prostu importy, ale w świetle całej tej historii jest to interesujące. No i nie można zapomnieć o Podlasiu, gdzie również występują tego typu groby. I w końcu sama forma grobów. Niektórzy dopatrują się w niej podobieństw do grobów z niektórych stanowisk z terenów w Skandynawii. No nic dziwnego, skoro wedle tej teorii to właśnie stamtąd przywędrowała idea budowania tego typu grobów. To tylko jedna z koncepcji. Jest też inna, nie mniej intrygująca. Jeśli ktoś uważnie ogląda moje odcinki, to to miejsce powinno wydać mu się znajome. Jestem na wczesnośredniowiecznym cmentarzysku kurhanowym w Kornatce. Dlaczego akurat tutaj? Dlatego, że po pierwsze, trochę łatwiej będzie się tutaj wczuć w klimat, a po drugie, według niektórych teorii, to miejsce może mieć coś wspólnego z grobami z kamiennymi obstawami z terenów Mazowsza. Niektórzy przypuszczają, że idea budowania tego typu grobów ma swoje źródło jeszcze w tradycjach przedchrześcijańskich. Proces chrystianizacji nie był ani procesem łatwym, ani natychmiastowym. Ludzie od tak, na wstrzyknięcie palcem, nie zrezygnowali ze swojej dotychczasowej wiary, która była im przekazywana z pokolenia na pokolenie. Dobrym tego przykładem może być sposób traktowania zwłok po śmierci. Przed chrystianizacją, jeśli chodzi o tereny Mazowsza, obowiązywał głównie obrządek ciałopalny. Natomiast po chrystianizacji ludzi nakazano chować na cmentarzyskach płaskich, w grobach szkieletowych. Pomimo tego, aż po wiek XII można tam znaleźć groby ciałopalne. Wracając jednak do grobów z obstawami kamiennymi. Niektórzy przypuszczają, że mogą one się wywodzić z grobów kurhanowych, również z konstrukcjami kamiennymi, które znane są z terenów Słowiańszczyzny, gdzie po wprowadzeniu chrześcijaństwa mogły przybrać formę, jaką znamy m.in. z Mazowsza. W literaturze można znaleźć wiele teorii na temat znaczenia tych kamiennych konstrukcji w grobach kurhanowych. Według niektórych badaczy miały one za zadanie symbolicznie wytyczyć przestrzeń, w której będzie funkcjonował zmarły po śmierci. To znaczy, wierzono, że tak się stanie. Czyli po prostu te kamienne konstrukcje miały symbolizować dom zmarłego. I właśnie tutaj w Kornatce w jednym z grobów znaleziono czworokątną obstawę, którą niektórzy interpretują jako symboliczne wyobrażenie domu zmarłego. Czy taka mogła być również symbolika kamiennych konstrukcji z grobów z Mazowsza? Teoria ta nie jest pozbawiona słabych punktów, na przykład dlaczego występowały one tylko na tak ograniczonym terytorium. Jednak dla mnie to jedna z ciekawszych teorii, która próbuje wyjaśnić fenomen występowania grobów z kamiennymi konstrukcjami. te porozrzucane w pozornym nieładzie kamienie można byłoby minąć i nawet nie zwrócić na nie szczególnej uwagi. W końcu jaka historia może kryć ją zwyczajnym kamieniem? Tymczasem zobaczcie, archeolodzy i pasjonaci historii od ponad 100 lat toczą nad nimi dyskusje, a nie rzadko też spory i nadal nie do końca jest jasne kto i dlaczego budował te kamienne konstrukcje. Czy byli to przybysze z zewnątrz? A może lokalna ludność kultywująca przedchrześcijańskie tradycje? A może rozwiązanie tej zagadki jest jeszcze zupełnie inne? Nie mogę dać Wam stuprocentowej odpowiedzi na to pytanie, ale myślę, że teoria, wedle której pojawienie się tych zagadkowych grobów było wynikiem osadzenia na Mazowszu Rusów może być najbardziej wiarygodna. Choć trzeba pamiętać, że na terenach Skandynawii również znana była idea budowania grobów jako domów zmarłego. Także być może i w drugiej teorii tkwi ziarno prawdy. I konkluzja na koniec. Kamienne konstrukcje z wieków zdecydowanie mają w sobie coś takiego, że przyciągają jak magnes. Przynajmniej mnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.